Cześć, witamy na kanale J V Marshall. Dziś zabieramy Was na spacer po najbardziej filmowych ulicach świata. Bez zbędnego gadania, bez filtrów. Tak wygląda Nowy Jork we wrześniu. Zapraszamy.
Mamy już naszą kawkę i idziemy sobie usiąść w Central Parku.
Jesteśmy przy szóstej Alei i przy pięćdziesiątej siódmej ulicy. Taka ciekawostka, Nowy Jork został podzielony idealnie, to jest taka siatka. Ulice zostały wytyczone od południa na północ. Jest pierwsza ulica, druga ulica, trzecia i tak dalej. A aleje są z zachodu na wschód numerowane. I sesja zdjęciowa się tutaj szykuje. A tutaj piękny widok na ulicę Nowego Jorku. A tutaj na wysokości około dziesięciu metrów nad, y, ulicami jest trochę spokojniej. Jesteśmy w Oculusie, tak to wygląda. Wow, robi to wrażenie jednak. Nie spodziewałem się, że to aż tak wygląda ładnie.
Jesteśmy na ulicy Broadway przy Wall Street, dwóch najbardziej znanych ulicach Nowego Jorku. Broadway jest najdłuższą ulicą w Nowym Jorku, zaczyna się tam i idzie przez cały Manhattan. A Wall Street, najbardziej znana ulica z giełdy papierów wartościowych. Kolejka za, za tym, żeby złapać byka za jaja. No i jesteśmy pod hotelem Continental z filmu John Wick z Keanu Reevesem. Tak naprawdę nie ma tutaj hotelu oczywiście, a w hotelu takie cuda się dzieją. Ładne kamienice można spotkać na Manhattanie. Właśnie biegniemy na Park Run do Bridge Park. Parkingi tak wyglądają w Nowym Jorku. Nie wszystkie, ale na Manhattanie, żeby zmieścić swój pojazd.
New York, New York. Jesteśmy niedaleko mostu bruklińskiego. Za nami Manhattan. Teraz jesteśmy w parku Washingtona, Washington Square Park, w którym jest łuk triumfalny, postawiony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Jedziemy z Harlemu do Bronxu właśnie przez rzekę. No i dojechaliśmy do Bronxu. Jesteśmy na sto trzydziestej ósmej ulicy. Podobnież dużo jest tutaj murali, no i muzyki, hip-hopu, D J-ów i tak dalej. I te szkolne autobusy amerykańskie.
No, fajne są.
No i wysiedliśmy na Harlemie. Jesteśmy w centrum Harlemu, dzielnicy artystycznej. Idziemy właśnie do Apollo Teatr. Apollo Teatr to jest miejsce, w którym startowali, startowały takie sławy jak James Brown albo Michael Jackson. Tutaj zaczynali swoje występy. No i tutaj mamy Teatr Apollo. Przyszliśmy na brązową dzielnicę Harlemu. Są podobnież bardzo charakterystyczne kamienice z końca dziewiętnastego wieku. Murale w Harlemie. Więc opuszczamy Harlem, <laughs> dzielnicę jazzu, soulu i kultury afroamerykańskiej. Jesteśmy na głównej ulicy w dzielnicy Williamsburg, dzielnicy Żydów, Lee Avenue. Mieszkają tutaj ortodoksyjni Hasydzi, którzy rozmawiają w języku jidysz, a angielskim posługują się tylko wtedy, kiedy muszą się kontaktować ze światem zewnętrznym. No i właśnie tutaj są autobusy szkolne z ich, z napisami w ich języku jidysz.
Oni nie lubią, jak się ich nagrywa, więc trzeba unikać tego. No ale tak wyglądają. Jak ten. Wysiedliśmy na Manhattan Avenue, to jest Greenpoint, polska dzielnica. Przed nami widać Manhattan, a my za rzeką na Brooklynie, polskiej dzielnicy. Tu też mamy polski sklep.
Nazwa jest tylko polska, bo mają Pakistany.
Aha. Aha.
A
Czyli, czyli już Pakistańczycy prowadzą?
wszystkie Biedronki w Ameryce tutaj mają, ma, ma, mają Pakistańczycy.
No. A. Polski sklep Biedronka. River, dzielący właśnie Brooklyn od Manhattanu, a przed nami wschodni Manhattan. Jesteśmy na ulicy West Street na Brooklynie. No i co tu ciekawego o Queens powiedzieć? Jest to też bardzo duża dzielnica. Jest nad Brooklynem, pod Bronxem, ale mimo to jeszcze jest nad morzem. Ma ponad dziewięciokilometrową plażę. Najbardziej zróżnicowania, zróżnicowana etnicznie dzielnica na całym świecie. Nigdzie nie spotka się podobnież tak dużo różnych narodowości w jednym miejscu. Ok, szliśmy Queens Boulevard, główną ulicą. Teraz e, idziemy do Roosevelt Avenue. Ulica, w której podobnież jest dużo właśnie różnych knajpek z, z kuchniami świata. Jesteśmy na takiej mieszanej etnicznie dzielnicy. No, w Queens głównie mimo wszystko widzę tutaj Latynosów, czyli Kolumbijczyków, Meksykanów, Wenezuelczyków i tak dalej. Ale jest fajnie, kolorowo. Nowy Jork, w ogóle <laughs> jakbyśmy byli w innej miejscowości, w innym mieście. A to jest po prostu dzielnica Queens.
Ta ulica Roosevelta znajduje się pod mostem i po jednej i po drugiej stronie są sklepiki, knajpki. No i szukamy czegoś, gdzie będziemy mogli zjeść. Najlepiej jakąś kolumbijską albo wenezuelską kuchnię. Najwięcej meksykańskiej jest. Tak. To jest knajpka ekwadorska i chyba tutaj będziemy jeść. Już nam się nie chce szukać. Ja dostałem sałatkę z krewetkami, wenezuelską oczywiście. A Wiola dostała ryż z, z owocami morza.
Yy, jakieś owoce morza i tu banan jest, ten taki banan do pieczenia. No ryż i warzywa.
I to jest, są dania wenezuelskie. Nie wiemy, do czego jest ten sos, ale jest...
Nie wenezuelskie, to są dania ekwadorskie.
A sorry, to są dane, dania ekwadorskie. Ten sos próbowałem, jest bardzo mocny, znaczy ostry. No to jemy. Food trucki. W Ameryce food trucki w Nowym Jorku są na każdym skrzyżowaniu, na każdej ulicy. To, co słychać, to metro linia, linia numer siedem. I tu Statua Wolności. Jesteśmy na Staten Island. To jest największa dzielnica, jeśli chodzi o powierzchnię Nowego Jorku. Płynie się tu statkiem bezpłatnym, który kursuje między Manhattanem a Staten Island. Co tu powiedzieć o tej wyspie? Z ciekawostek. Na niej nie ma wieżowców. Różni się zdecydowanie od reszty Nowego Jorku. Jest tutaj najwięcej zabudowania w stylu wiktoriańskim. No i dzięki temu, tak naprawdę będąc w Nowym Jorku i tutaj oczywiście na Staten Island, można zobaczyć architekturę i zabudowania takie, jakie są w środkowych Stanach. Tam jest otwarty Ocean Atlantycki, a tu jest taka zatoka. Tędy wpływały wszystkie statki. No wpływają zawsze. Teraz też do Nowego Jorku właśnie tędy. No i idziemy już piątą aleją, słynną aleją z sklepami najdroższych marek.
No i w końcu w Nowym Jorku po piętnastej godzinie spadł deszcz. Jesteśmy pod Rockefeller Center Plaza.
Put the baby in a bucket. Make another one. Free tax write-off. Put the baby in.
No właśnie tutaj jedliśmy przed momentem tacosy. Tu mamy włoską dzielnicę, Little Italy, a tutaj mamy chińską dzielnicę, Chinatown. Na Mott Street jest chińska, a Hester Street jest włoska. Jest jedenastego września, godzina dwunasta trzydzieści albo trzynasta. Dzisiaj są uroczystości związane z jedenastego września. Przed nami One World Trade Center i tam jest już zamknięta ulica.
Więc był taki pokaz marynarki amerykańskiej. Idziemy pięćdziesiątą dziewiątą Street do kolejki takiej wiszącej z Manhattanu na wyspę Roosevelta. Tramwaj unosi się około siedemdziesięciu sześciu metrów nad wodą. Wyspa mieści się na rzece East River. Ten most łączy Manhattan z dzielnicą Queens. Nowy Jork wieczorem i Central Park, który znamy z filmów. Tutaj ludzie sobie odpoczywają, tutaj sobie piknikują, spotykają się, rozmawiają, jedzą kolację, a w tle Manhattan. Apartament w kształcie piramidy.